Podobno nie spełniam próśb fanów, ale dziś na życzenie dziesięć średniowiecznych metod tortur. Miejsce dziesiąte i już zaczynamy bezlitośnie. Korba jelitowa działa następująco. Rozkrajało się czyjś brzuch. Kawałek jelit wbijano na haczyk i powoli, przekręcając korbkę, wyciągano jelito prosto ze środka. Centymetr po centymetrze. Miejsce dziewiąte. Wrzące kropidło. Na ludzi działa jak to z wodą święconą na wampiry. Jego komorę wypełnia się wrzącą wodą, olejem albo roztopionym metalem. Następnie kropi się torturowanego. Dla odmiany to pewnie on mówi modlitwy. Miejsce ósme. Tianzhu. Jest to tortura pochodząca z Chin, której głównie używano na kobietach. Palce ofiary wkręcano w metalowe szczypce, które coraz mocniej dokręcano tak, by je zmiażdżyć. Popularna tortura, jako że można było ją stosować niejednokrotnie. Miejsce siódme. Hiszpański osioł to tortura z czasów inkwizycji. Ofiarę sadzano na zaostrzoną trójkątną belkę. Następnie obciążano jej nogi, co bardziej i bardziej nabijało jej krocze na zaostrzoną krawędź osiołka. Trzeba przyznać, inkwizycja znała się na swoim fachu. Miejsce szóste. Widełki heretyków. Są to podwójne metalowe widły zaostrzone z obu stron. Przytwierdzano je do szyi nieszczęśnika tak, że jedna część wbijała się w podniebienie, a druga w tors. Ofiara często była do tego przywiązana pod sufitem. Zazwyczaj umierała z wycieńczenia. Miejsce piąte. Klatka ze szczurami. To klasyczna tortura, w której wykonaniu pomagają gryzonie. Klatkę bez dna kładziono na ciele ofiary, następnie wpuszczano szczury i podgrzewano klatkę. Szczury, próbując uciec, wydrapywały tunel w ciele ofiary. Miejsce czwarte. Garota to urządzenie, które wykorzystywano aż do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Ofiara przytwierdzana jest do krzesła, do jej szyi przytwierdza się sznur, który zaciskany pierw ją dusi, a następnie miażdży kręgosłup. Miejsce trzecie. Madejowe łoże, czyli klasyczna ława do wyciągania. Kładziono na niej ofiarę, odpowiednio przytwierdzano kończyny, a następnie rozciągano. Wyjątkowo bolesne, gdyż pierw staw jest zwichnięty, a następnie kończyna jest z niego wyrwana. Chyba najbardziej klasyczna tortura z filmów o średniowieczu. Miejsce drugie. Gruszka. Metalowe narzędzie, które umieszczano w intymnych miejscach kobiet czy homoseksualistów, a czasem nawet w ustach kłamców. Po uruchomieniu mechanizmu gruszka niczym parasol rozkładała swoje ostrza w środku ofiary. Nie trzeba mówić, co działo się w środku. Miejsce pierwsze. Kołyska Judasza. Ofiara była spuszczana na zaostrzoną piramidę. Jej ostry czubek wbijał się tam, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę, powoli zabijając torturowanego. Czasem tortura trwała nawet kilka dni. Jakie jeszcze znacie metody tortur? Mogą być nowoczesne. Piszcie w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał. Piona!